Siemanko, witam was w odcinku dwudziestym pierwszym z serii Gothic Ciekawostki. W tym odcinku pokażę wam trzy ciekawostki. Pierwszą z nich będzie leczenie się w trakcie walki.
Pokaż mu!
No więc najpierw niech nas e, trochę uszkodzi.
Nie daj się! Pokaż mu!
No dobra, poczekamy trochę, niech nam e, zada kilka obrażeń.
Nie daj się!
No i dobra, jak mamy mało H P, wciskamy klawisz Ctrl na przykład, żeby było szybciej. No i otwieramy ekwipunek. W ten sposób nas nikt nie może zaatakować, a my po prostu się leczymy. Dobra, poczekam go.
Pokaż mu!
Dobra, teraz wam pokażę sposób na, sposób na szybsze zbieranie. No to wciskamy klawisz e, Ctrl i po prostu tak jakbyśmy normalnie zbierali. Ale lagi, dobra. No to jak widać e, szybciej trochę zbieramy. No i ostatnią ciekawostką, jaką pokażę w tym odcinku, to będzie latanie naszego bohatera. E, wystarczy, że wciskamy klawisz Ctrl i klikamy F osiem. No i możemy na taką wysokość tylko podskoczyć. Nawet możemy tak zrobić e, po śmierci. Zaraz wam pokażę. Tylko zginę.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Ej, uważaj co robisz. Jak śmiesz mnie atakować?
Walnij go!
No dobra.
Dalej!
Kto z nas, kto z nas tutaj musi zabić?
Hej, uważaj co robisz, dobra?
Niech nas atakują.
Hej! Patrz co robi!
A może dobiję tego jednego, to
Morderco!
się na nas e, wszyscy rzucą. Dobra, niech nas e, szybko zabiją.
Właśnie tak.
I w końcu nas zabili.
Zadzierając ze mną.
No to teraz przytrzymuję klawisz Ctrl i klikam F osiem.
Nie trzeba było ze mną zadzierać.
Jak widać, nasz bohater uniósł się, zmartwychwstał. Okej. Lecimy do nieba.
Dobra, to było wszystko w tym odcinku, no to na razie.